You will need sharp eyes and good memory. <laughs> Nie mam ani tego, ani tego. Genialnie. Nadaje się. Intruder! Intruder! Kuźwa, jakie zasuwa! Szkoda, jesteś taki happy! Wywalaj mi stąd! Hej, kulcik. Dzisiaj będziemy sobie grać w I'm on Observation Duty. Nie mam oczu, nie mam mózgu, zapamiętywanie strasznie mi idzie. <laughs> Coś czuję, że to pójdzie bardzo szybko, się pokończy. Gra ogólnie polega na tym, że mamy ten jeden z tych, w tym wypadku pierwszej części tylko dwóch levelów i musimy obserwować bardzo uważnie kamery, wszystkie miejsca, pa wypatrywać, czy coś się nie zmieniło. A jeżeli coś się zmieniło, trzeba to zreportować. I mamy na to ogólnie sześć godzin. Znaczy sześć godzin. <laughs> Czasu growego oczywiście. Musimy przeżyć, tak żeby niezbyt dużo anomalii, czyli tych właśnie zmian w otoczeniu, nie było aktywnych naraz. The old house, the new house. Może the old house? Zobaczmy sobie na początek. Przyjaźniejszy, tak jest pierwszy, na pewno będzie łatwiejszy trochę, tak? To jest pierwsza część, na pewno nie będzie zwyrodniała, tak? Oh god. Dobra. Jak wygląda file anomaly? Oh shit. Attention on employees. Numerous anomalies have been detected lately. Pay extremely close attention to the surveillance cam camera footage and file an anomaly report as soon as possible. Uh, when you notice something has changed. Dobrze, dobrze. Chwila, obserwujmy. Tu jest ta dziwna, creepy dziewczynka. Tu są drzwi otwarte, zamknięte. Tu są y, tak, tu tak mniej więcej, powiedzmy. Nie zapamiętam tego, jak nic nie ma opcji. To jest ten dziwny obraz. Tu jest człowiek na tym obrazie, dlaczego to wygląda tak creepy? Tu są pudła, przewrócone szafki, te sprawy. Słuchawki. Krzesła tak dziwnie porozstawiane. Bardzo nie chcą być e, tutaj. Kitchen. Ile mamy tych pokoi? Pięć. Pięć, dobra, nie jest najgorzej. Dobra, zapamiętajmy. Jezu, to, to tego ja nie zapamiętam, jak to się coś zmieni, przecież to ja zginę marnie. Okej. To jest pudełko otworzone. Zmiany mogą być naprawdę małe, niektóre. Trzeba wytężać wzrok. Ale tu nie masz tak dużo elementów, więc... Co robią tam? Dlaczego tam są... Nie mam pytań. Looks fine. Tak jak poprzednio. Cześć, creepy dude. To ja nie mam pojęcia, czym to jest. Jak to się zmieni, to ja nie zauważę. Zapewne. O, słuchawki się ruszyły. Słuchawki się ruszyły. To jest y, living room i object movement. Widzę cię. Zapamiętałam ciebie.
Dziękuję, dziękuję. Na swoje miejsce, bardzo dobrze. Tu się... To było tu wcześniej? Tu stało tak dziwnie. Czy to była tu szklanka też? Dopiero teraz to zauważam. Ten laptop stał w tym samym miejscu? Coś mi się tu nie zgadza. Object movement. To wszystko wygląda identycznie. Oj, oj, oj! Oj, oj! Oj, oj, oj! Dawaj mi raporta. Tam coś się dzieje! Eee, outside? Light anomaly. Send. A, bo to jest zagroda! Ja myślałam, że to są jakieś ławeczki. <laughs> Dalej tu. Się przestraszyłam. Tu się wszystko chyba zgadza. Zawsze było to krzesło? A to nie stało tutaj? Bedroom. Object movement? Stałeś tutaj zawsze? Czy już mi się wydaje? A. Ławki na... Ty tak nie byłeś. No, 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 no. Object movement to będzie chyba tak. Chyba object movement, bo to... To było w tą stronę. Ty nie byłeś w tą stronę. Nie oszukasz mnie. Mam zbyt dobre oczy. Dziękuję, dziękuję. Jezu. Zawsze był taki obraz? To jest jakaś... To wygląda jak jakaś kobieta twarz. Dobra, tu było tak. Tu się zgadza. Tu... Tu zawsze byłeś? Nie pamiętam, że tutaj było. Extra object. Send. Ha. Hmm. Nie, ty zawsze tutaj byłeś. Okej, nieważne. Tu się zgadza. Wszystko ładnie. Chyba tak. Chyba jest git. <gasps> Jesus. Kitchen. Kuchnia. Yy, yy, yy. Intruder? Nie, coś tego? Intruder! Send! Um, panie? Mógłbyś tak wywalać? Dlaczego masz buty? A nie aż każdej innej rzeczy? Okej, it's fine. It's fine. It's fine. Wszystko jest tutaj w porządku. Tu chyba się wszystko zgadza. Szklanki tak, tu tak wyglądało mniej więcej. Zawsze było. To jest wszystko tak samo. To były dwa pudełka, czy to było jedno? Nie jestem pewna teraz. Tu chyba wszystko w porządku. It's fine. Just to be sure. Extra object. Było otwarte, czy to było zamknięte? Nie wiem, gdzie był extra object. Jednak. <laughs> To nie były te pudełka. <laughs> Ale coś tu było. Coś tam było. Ten, tu, tak. Tu też tak, dla pewności może. Kitchen, extra object. Bo ja nie wiem, tu może coś się zmieniło na początku, ja nie zauważyłam. O! Ojoj! Ojoj, oj, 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 oj! Ty oddychasz? Ty się ruszasz? Stop it. Object movement. Tak? To chyba będzie to. Tak? Ty się ruszasz. To movement. Czy ghost to będzie?
Dobra, movement, jest git, jest git. Wszystko jest w porządku. Tu jest wszystko w porządku. Everything is fine. Coś mi za dobrze idzie, nie podoba mi się to. Ty byłaś zawsze tutaj? Kitchen? Extra object? Wydawało mi się, że były tylko trzy. Jeszcze się chamsko ukryłaś za tym. Odkryję, czy jesteś rzeczywiście. Nie, dobra. Ty jesteś tak za... Light anomaly? To wcześniej nie migało. Jest bardzo małe. Ale to wcześniej nie migało. Jak to nie? Coś innego się dzieje tutaj? A ja nie wiem. Oj! Um, intruder to będzie, czy to ghost będzie? Spróbuję na początku ducha. Ja słyszę, że to jest duch. Nie? To będzie intruder? Czy to będzie aż abyss? Ty masz oczy tutaj. Nie podoba mi się to. To intruder? Light anomaly? Shadow anomaly. O nie! Napraw mi to, napraw mi to, ja już się nie... <laughs> Jest, dobra, jedno załatwione. Dobra, nie zgadzają mi się tutaj te drzwi, szczerze. Jeszcze to spróbujemy. Yy, nie, door opening, abyss. Object movement? Object disappearance? Może? Tak, tu zniknęło, tu zniknęło. I tak czy siak. <laughs> Tak jak te drzwi, to tutaj coś zniknęło. Ten, cygaro. Cygaro, tak, tak, tak. Smart. O! Oj, oj! Intruder, intruder! Kuźwa, jakie zasuwa! Czego ty jesteś taki happy? Wywalaj mi stąd! Dziękuję, dziękuję. Jeszcze dla pewności. Object movement. Bo nie jestem pewna tych drzwi. Te drzwi na pewno się zmieniły, ale nie wiem, za co to brać. Dobra, tu jest... Nie, to nie jest movement zatem, to nie wiem, co tam jest. Albo ja już mam zwidy po prostu i te drzwi były takie od początku. Tu wszystko wygląda tak samo. To nie miga teraz. Może to jest jakaś oznaka, że coś w innym pokoju. To się alarmuje. Tu jest wszystko. Zawsze w tym kierunku leżałeś? Czy nie w tym? Hmm. Hmm. Nie, mam zwidy, dobra. Nie, dam tu other, bo nie wiem, jak określić te drzwi. I... To nie, nie jest w porządku. Ta ściana taka nie była. To mi nie pasuje bardzo. To będzie też chyba o... Painting? To, niby to jest pomalowana ściana, ale chyba nie o to chodzi. E, I guess other? Tak? Chyba? O! Um! Kitchen? Intruder? Czym ty kuźwa jesteś? Proszę się uspokoić. Wywalaj mi stąd. O!
A! Um. O no! A! Um. Hmm. O Jezu, trzech nie na... Trzech? Tam była... Ta była ta fa... Tą ścianą było coś nie tak, ja byłem, jestem pewna tego. E dobra, nie, posz... nie było tak źle nawet. Może mój wzrok nie jest aż tak okropny. Dlaczego jesteś tylko dźwięku w jednej słuchawce? Przestań. Try again. Tak, ta ściana była biała. Wiedziałam, że coś jest nie tak. Wiemy, wiemy. Tu jest wszystko git. Przypominamy sobie wszystko, tak, tak. To było tutaj cały czas, dobrze, dobrze. Tu kosz na śmieci, te sprawy. Kosza nie zauważyłam, może on zniknął po prostu w pewnym momencie. Te drzwi zawsze takie były, okej. To ja po prostu miałam zwidy. Tu pozamykane, wszystko tu jest ten, odwrócone. Strasznie dużo intruderów mieliśmy, nie powiem. Aż za dużo. Nie podoba mi się ten obraz, no obraz jest niepokojący. Coś było, czy... Okej, nie, mi się chyba wydawało. Dobra. Mam już zwidy. Coś jest za spokojnie. Um, toilet? Object movement? Chyba chcę do nieba po prostu. Woda, do, woda go tak unosi, tak? <laughs> Tak działają kible, tak, tak. Mhm. Co to jest? Czy to jest abyss? Um, nie podoba mi się to. Jep, to był abyss, dobra. To już wiem przynajmniej, czym jest abyss. Jest w porządku. Wszystko wygląda w porządku. Nie ma się czym martwić. Jest na pewno w porządku wszystko. Tak, tak. Czy było takie przykryte? Ty, ty tu drzewo nie byłeś? Extra object. Tak? Nie byłeś tak blisko. Tam dopiero były drzewa. Znaczy to było, które zasłaniało tutaj. Nie? Nie. Zawsze tu byłeś. Nieważne. Oj! Czym ty jesteś? Extra object? Ha! Dziękuję, dziękuję. Coś jest z tym nie tak. Coś jest z tym nie tak. Nie wiem, uznam to za oder, bo nie mam pojęcia, jak to określić. Ale tu coś mi nie pasuje. Tak nie wyglądało, it looks wrong. Zawsze było takie czarne też? Nie? Zawsze takie było? Że jednak mam zwidy. A może to będzie jako painting anomaly? Jakby tekstura? Naprawdę nie jestem pewna. Mi się wydawało, że to też jest jakieś inne, to inaczej wyglądało. I'm confused. Nie. Niech sprawdzą mi to. Bo te drzewo cały czas mi się nie zgadza. <laughs> Czasem aż tak ślepa i zauważyłam drzewa, które tu stało. Bardzo możliwe. Nie. Dobra. It's fine. It's fine. Czy coś coś się inaczej, czy mi się wydaje? Czy mam zwidy? Nie podoba mi się? Nie widzę nic. Co, co to jest? Jest, um, extra object? Light anomaly? Albo light anomaly.
Fuck. Dobra, to je... Light Anomaly też jest. Shadow Anomaly. Bardzo lubią się nakładać w jednym pokoju te rzeczy. Uznam to za sytuację opanowana. Ojej. Shadow Anomaly. Eee, tak, to... To... Mhm. To, to ma sens, tak, tak. Ty nie byłeś otwarty. Ty nie byłeś otwarty, to było zamknięte jak nic. Door opening. To było coś nie tak. Czy ja znowu jestem ślepa, bo to wygląda, jakby coś... To coś się dzieje. O! Na moich oczach jeszcze chyba. Object disappearance. Proszę mi zwrócić, moja fajka. Nienawidzę palić, ale niech tam będzie. Niech tam leży. Object movement, ty nie stałeś po tej stronie. Cześć się mądra, dostrzegam rzeczy. Po prostu mam bardzo duży zwida po tej szafki, ale... <laughs> Szczegóły, szczegóły. Wracaj na swoje miejsce. Tutaj. Ładnie. Dziękuję. Oj! E, kitchen. E, Intruder. Wywalaj! Wywalaj, ty mały gównie. Wcześniej mnie zaatakowałeś. Dziękuję. Druga trzydzieści. It's fine. Tu się wszystko zgadza. Tu jest git. It's fine. Tu jest cały czas kosz na śmieci. Czy to było tak ustawione i przychylone? Nie jestem pewna. Mam nadzieję, że jest jakiś reset na to, jeżeli odnajdę tę anomalię, że jeszcze raz mnie powiadomi, jeżeli będzie ich za dużo. Um, um, living room. Painting anomaly. Ty się ruszasz. Czy mi się, czy ja już mam zwidy? No rusza się. Jak to nie? A zwidy mam. Nie wiem, duch. Okej, okay, mam zwidy. Co to jest za czarna kropka? To jest abyss, abyss, abyss. I object movement. Albo pojawił się. Nie? To extra object. Tego tu nie było wcześniej. Jak to nie? Jezu. Jest, ja nie wiem, ja jestem ślepa. Tu coś się ruszyło, jak kurwa nic. Już mam zwidy. Trzecia. Trzecia jest, trzecia. It's fine. Już paranoję może po zaczynam popadać prosto od tej gry. Widzę rzeczy, których nie ma. Różnic, których nie ma. To jest błąd w renderze, czy... I'm confused. Jestem tak w dupie. Czy to krzesło się przypadkiem nie obróciło? Object movement. Living room. Jesteś bardziej w tą stronę. Może to się... To ja zauważyłam kątem oka, że coś tam się stało. Mm-mm. Fuck. Coś jest nie tak. A ja nie wiem co. Nic się nie działo. A nic nie widzę. Jezus Maria, proszę. Proszę coś łatwego. Nie wiem, ja to zgłoszę w kuchni jako Light Anomaly. Czy to będzie Shadow Anomaly? Ja nie mam pojęcia. Um. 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 Co było nie tak? Tak blisko. Trzecia. Trzecia trzydzieści prawie. Ponad połowa. Fuck. Jeszcze raz. Ja to zrobię. Moje oczy wyrobią. Było to tu cały czas, okej. To było tak. To cały czas takie było. Dobra, dobra. Ja nie wiem. Nie widziałam tych anomalii. Wiem, blind jednak. Tak, drzewo cały czas tu stało. To cały czas tak wyglądało. Tak, i ta szafka też tak wygląda cały czas. Jesus. To są lekko odsunięte, to są przesunięte. Może to! Może coś takiego, coś ten tego. Nie zauważyłam, głupiego. Tak, to było takie ciemne. To jest ten sztuciec? Coś tu jest. Coś tu się, coś tu leży. Że jakieś takie pierdoły nie zauważyłam. Nie podoba mi się. Um, in my dream you had no face. Racja, w sumie ja nie mam twarzy. <laughs> E, painting anomaly? Czy other? Spróbuję na początku painting. Jest jakby namalowane, więc logika by była, że tak, to jest painting, tak? Um, dobra, to to dam jako other. I zaraz się zajmiemy tym. To tak nie wyglądało. Dziękuję. Other. Tu jest painting. To jest bedroom. Send. Tu wydaje się wszystko git. Tu się wydaje wszystko git. Dziękuję, dziękuję. Tu się wydaje wszystko ok. Teraz wszystko jest w porządku. Dobra, dobra, pierwsza. Trzy anomalie. Początki są takie bardziej powolne. Tak, tak, potem się rozkręca. Ja nie wiem, jak ja przetrwam tą, tą szóstej. Nie wiem, jak to określić. Może to jednak jest w kuchni. Other dać po prostu i... Przecież teraz się przestało świecić. Um. Hello! Hej! Witam. <laughs> Okej, naprawiło mi to. Przed czasem cię wyczułam. Że odchodzisz po prostu. Gdzie jest więcej anomalii? Gdzie się pokrywaliście? Coś mi... Object Disappearance?
Ten bok mi... nie. O! To tu cały czas było? Teraz to jest extra object, czy ja po prostu tego nie zauważyłam wcześniej. Wiedziałam, że coś mi tu mignęło. Nie, czyli to tu powinno być! Jesus! Tego nie zauważyłam. To mogło być problematyczne. Tego tutaj chyba nie było. Bedroom, extra object. Czy było cały czas? A ja znowu. Ślepa. Tu było tego więcej na pewno. Tych takich odłamków. To nie ekstra. Object disappearance? Tych było więcej na pewno? Przejrzę szybkie drugie poko- kolejne pokoje. O, to się ruszyło. Dobra, dobra, tu mamy kolejne. Tak, dobra. Czyli to było tutaj cały czas najwyraźniej. Okej. Okej. Living room. Object movement. O! Kitchen. Intruder! Intruder! Stop it! Go away! Idź sobie! Wywalaj mi z tego pokoju! Już! Kysz! Bo cię postraszę moimi boskimi mocami. Dziękuję. Tak, dla pewności, że to to może jednak było w innym miejscu po prostu. I dlatego mam wrażenie, że tego nigdy nie widziałam. Nie, dobra, to to było cały czas, ja po prostu jestem ślepa. O! Hej, hello! Hej, witam. Jak miło, że do mnie machasz. No, wybierz ten. Intruder. Hello! Hi, hi. E, podobał mi się ten odgłos, szczerze. Hej! Walej. Mojego ogrodu. Moje bagno! Jak to nie? Czym ty będziesz? Ghostem będziesz? Tam też jest ghost. Yep! Kitchen ghost? Send, send. Czyli to był duch, dobra, to był duch. <laughs> Jak śmiesznie to widać z tego pokoju. Dziękuję, dziękuję. Tu tak, to wszystko się zgadza. Druga trzydzieści. Oho. Living room. I ty jesteś extra object. Że jak pauzuje, okej, dobra, po prostu zwykła pauza się dzieje. <laughs> Co by innego miało się dziać? Tu jest w porządku. Ciebie nie pamiętam. Kitchen, extra object. Po tej stronie na pewno byłeś, po tej czy ja nie zauważyłam po prostu? Hmm. Okej, zawsze tu byłeś, nieważne. Object movement jeszcze mogę wziąć. Są priorytety. Ja chcę moją spiralkę. Wracaj, spiralko. Moja piękna spiralko, wracaj. Dobra, trzecia, trzecia. The shit goes down teraz. Trzeba... Hello! Przynajmniej ty jesteś ubrany, kulturalnie. O!
Jak on śmiesznie wygląda z tej perspektywy. Okej, okej. Tak, to tu się wszystko zgadza. Co najmniej ciary nie przeszły. Um, Kwiatek. Object movement. Kitchen. Proszę przestać tak dygotać. Ja wiem, że jestem straszna czasami, ale <laughs> bez przesady. Dziękuję. Podłoga zawsze była w tą stronę ułożona? Złożę, że zawsze. Oho. Ja już wyszukuję od razu następnych, bo to nie można stać w miejscu. Trzecia trzydzieści. Jest git, jest git, it's fine. O! Przepraszam. Przepraszam bardzo. Moja szklanka. Oddawać mi ją. Moje picie. Swoją drogą mówiąc, to się zapije. Mm? No. Dziękuję, dziękuję. Ja tak nie jestem przypadkiem bliżej środka? Tak dla pewności sprawdzę. Object movement. O, witam! Czy ty jesteś intruderem? Duchem? Czasem ciężko stwierdzić, szczerze. Dam cię jako intruder na początek. Nope, jesteś duchem. Wywalaj z mojego ogródka. No. Jak to nie? Czym ty jesteś? Oder? Prawie czwarta, uspokój się. Ja widzę to. Ja to... Painting. Kuźwa, nie wiem, jak to się nazywa zatem. Dobra, to co jestem pewna, to jest painting. Teraz będziemy kombinować dalej, jak mi da ta gra. Oj, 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 oj. I szybko toilet. Object movement. To jak ja mam ją... To, z czym to jest? Extra object? Kuźwa, ja mam ją dać? Czy object movement może? Bo się to drzewo mogło ruszyć trochę. I przez to ją widzę, że ona tam od początku była po prostu i to jest taka zmyłka. Jak to kuźwa nie? To czym ty jesteś? Ty tam cię nie było! Extra object. Kuźwa. Może tak nie jesteś osobą, tylko jakiś... Nie wiem czymś. Ona była obiektem. Okej, okej. Okej, gro. Aha. Tak, to ma sens. Abyss. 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 Mam dobre przeczucie do tej rozgrywki. Um, door opening. Pierwszy raz to biorę. Znaczy, wcześniej to brałam, ale brałam to błędnie wtedy. <laughs> Bo miałam zwidy własne. Yep. Dziękuję, ślicznie. Mogę mieć błędne pojęcie, ale mam wrażenie, że jestem w miarę na bieżąco z tym wszystkim. Prawie od razu jak się pojawia, to reportuję. Ja tę za wygraną. Światło. Światło tak nie padało. Mm-mm.
Mm, mm. No, no. Cześć, kot. Kota, przykro mi, ale ja tu się z duchami rozprawiam. <laughs> Jak wygram, to dostaniesz jedzenie, więc supportuj mnie z boku. Jak przegram, to też dostaniesz, ale szczegóły. Mhm. Mhm. Ostatnia godzina zaraz. Prosiłabym jeszcze jakąś oczywistą bardziej anomalię, bo ja nie widzę nic. Nie podoba mi się to. Na pewno coś się zmieniło, na pewno coś jest nie tak. Piąta. Najdalej jak byłam. Abyss, abyss, abyss! A! Kysz! Bigon! Intruder! Hello! Jeszcze cieszę, że cię widzę. Okej, są dźwięki z zewnątrz, a ja się już się boję, że to jest coś z gry. To jest nie tak. To było chyba w drugą stronę. Czy się wydaje? Może mam zwidy. Bardzo możliwe, że mam zwidy. Jep, zaraz się tym zajmiemy. Nie mam jednak zwidów. Tak, to było do góry nogami. To znaczy obrócone jakoś, nie wiem jak. Ale tak, do góry nogami to było. Wtedy. Mhm. O! Object Disappearance ja bym to uznała. Bo nie ma go. Nigdzie go nie widzę. Nie wiem, gdzie go litnęło. Może gdzieś go bardziej litnęło, a mi się wydaje, że zniknął po prostu. Jep. Okej, okej. Tu się wszystko zgadza. No to trzydzieści piąta trzydzieści jeszcze. Pół godziny. Otwieram oczy najszerzej jak potrafię. <laughs> O! Object movement. Kitchen. Proszę troszkę bliżej. Tutaj tak jak kolega ładnie siedzi. Znaczy stoi. Oj! Też proszę, usiedzieć na miejscu. Proszę się tak nie ekscytować. Oho, już widzę kolejnego. Już cię widzę, wypatrzyłam cię, myślałem, że cię nie wypatrzę. Widzę twoje stópki z drugiego pokoju nawet. Dobra, wydaje mi się, że nie rzuci mi trzech anomalii albo więcej tych, których potrzeba. Hello. Witam. Masz piękne... Y... Tak. Mhm. Znaczy, powiem tak, ty wyglądasz ładniej niż tamten poprzedni obraz, bo że ten poprzedni obraz był bardziej niepokojący, to jest taki bardziej zwyczajny, ale szczegóły. <laughs> Te ostatnie minuty. Minuta.
Yes! Yes! Mam oczy! Potrafię we wzrok! Czuję, jestem z siebie dumna, okej. <laughs> Nice, nice. Tylko jednej gdzieś pominęłam. Możliwe, że się pojawiła po prostu pod koniec i nie zdążyłam, albo po prostu była cały czas, a jej nie byłam w stanie dostrzec.